Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam Was na kolejną czterdziestą ósmą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku zmiany w patchu jeden zero osiem na P T R, zasięg bonusów dla innych graczy, zmiany w kapliczkach, zmiany w ognistych nietoperzach oraz częstotliwość patchy w Diablo trzy. Prace nad ostateczną wersją łatki jeden zero osiem trwają w najlepsze i już teraz widać niewielkie zmiany wprowadzone od dnia zamieszczenia łatki na serwerach P T R. Modyfikacje dotyczą głównie poszczególnych umiejętności postaci, niektórych osiągnięć, a także przeciwników. No właśnie, będąc przy kwestii przeciwników, warto wspomnieć o informacji, jaką kilka dni temu na forum Battle kropka netu zamieściła Lilira, a dotyczy ona szczegółów zmian w częstotliwości występowania przeciwników w najnowszej łatce. Jak z pewnością wiecie, chociażby z poprzedniej tygodniówki, w akcie pierwszym, drugim i czwartym ilość przeciwników będzie zwiększona, dzięki czemu gracze będą mogli z powodzeniem farmić nie tylko w trzecim akcie, ale także w innych miejscach. Niestety Blizzard nie ujawnił szczegółów w tym zakresie, co też postanowiła naprawić właśnie Lilira. We wszystkich wypisanych na ekranie lokacjach ilość potworów została zwiększona. Największe zmiany wprowadzone zostały w lokacjach oznaczonych tłustym drukiem. Z kolei te wypisane kursywą doczekały się w najnowszej wersji zmniejszenia gęstości występowania potworów. Jedną ze zmian wpływających na rozgrywkę wieloosobową w patchu jeden zero osiem są bonusy dla innych graczy, jeśli w momencie wskazanego wydarzenia znajdują się w określonym zasięgu od innego gracza. Dobrym przykładem jest tu umiejętność Archont Czarownika. Na przedłużenie czasu działania Archonta będą miały wpływ również zabicia przeciwników przez innych graczy, ale tylko jeśli znajdziemy się w określonej odległości od nich. Na oficjalnym forum Blizzarda znajdziemy linka do bardzo przydatnego screena, na którym wskazany jest efektywny zasięg, w obrębie którego Archont będzie doładowywany przez innych graczy. Kapliczki są ciekawym dodatkiem do rozgrywki, a ich obecność w grze stała się już właściwie tradycją. Nic więc dziwnego, że zmiany w sposobie ich działania są wprowadzane dosyć często. A więc i tym razem możemy spodziewać się ciekawej modyfikacji. Otóż bonus otrzymywany z kapliczki Fortuny będzie mógł przekroczyć maksymalną ilość trzystu procent Magic Finda. Ponadto bonusy z kapliczki Oświecenia będą uwzględnione w nowej formule naliczania doświadczenia wprowadzonej w życie w patchu jeden zero osiem.
Wyatt Cheng dodał także, że wspomniane kapliczki czekają kolejne zmiany, tym razem zaplanowane na kolejne patche. Pierwszym problemem jest relatywnie niewielka ilość bonusu do Magic Finda otrzymywana z kapliczki Fortuny, czyli zaledwie dwadzieścia pięć procent. Bonus ten wypada szczególnie słabo w porównaniu na przykład do trzystu procent Magic Finda, który otrzymuje każda postać z setnym paragonem. Ponadto kapliczka oświecenia zwiększająca ilość zdobywanego doświadczenia jest siłą rzeczy nieprzydatna dla graczy z setnym poziomem mistrzowskim, jako że oni nie zdobywają już w grze kolejnych poziomów. Wyatt Cheng nie sprecyzował, na czym będą polegały zmiany, ale zaplanowane są najwcześniej na patch jeden zero dziewięć. Jedną z rzadziej wykorzystywanych umiejętności szamanów są ogniste nietoperze. W patchu jeden zero osiem umiejętność ta zostanie gruntownie przemodelowana, dlatego też Wyatt Cheng pokusił się o wytłumaczenie powodów wprowadzenia w niej zmian, czyli zwiększenia obrażeń, a także zwiększenia startowego kosztu many przy jednoczesnym zmniejszeniu go podczas ciągłego ataku. Wyatt stwierdził, że intencją pracowników Blizzarda nie jest wprowadzenie zamiennika dla niedźwiedzi zombie czy kwasowej chmury używanych dotychczas jako główne umiejętności szamanów. Zamiast tego projektanci chcą zaproponować graczom umiejętność działającą w zupełnie inny sposób, będącą przydatną w zupełnie innych sytuacjach. Wyatt dodał także, że zmniejszenie kosztu many może na pierwszy rzut oka nie być znaczące, ale trzeba mieć na uwadze przedmioty zwiększające szybkość regeneracji many, które w pewnych sytuacjach mogą sprawić, że szaman będzie mógł rzucać czar właściwie bez przerwy. Ostatnia informacja dotyczy trafień krytycznych. Cheng wyjaśnił, że umiejętności typu ogniste nietoperze czy dezintegracja czarownika zadają trafienia krytyczne, a wrażenie, jakie odnosi gracz podczas ich stosowania, może być związane z faktem, że umiejętności te tak naprawdę zadają niewielkie obrażenia w niezwykle krótkich odstępach czasu, na przykład sześćdziesiąt razy na sekundę, aby sprawić wrażenie, że obrażenia zadawane są ciągle. Nie zmienia to jednak faktu, że umiejętności te jak najbardziej powodują trafienia krytyczne. Chyba każdy z nas już od wielu miesięcy narzeka na częstotliwość wydawania kolejnych uaktualnień gry przez Blizzarda. Heh, chciałoby się, aby kolejne łatki wydawane były na przykład co miesiąc. Na pewno uatrakcyjniłoby to rozgrywkę i zachęciło wielu graczy do pozostania przy trzeciej części serii. Ale sprawa nie wygląda tak różowo. Pracownicy Blizzarda tłumaczą, że stawiają na jakość, a nie na ilość. Że pozornie niewielka zmiana, taka jak wprowadzenie zwiększenia obrażeń czy czasu trwania umiejętności, tak naprawdę wymaga wiele pracy i testowania przed wprowadzaniem na serwery produkcyjne.
Ponadto zespół pracujący nad Diablo trzy zajmuje się tylko tą grą, a zatem nie ma mowy o niższych priorytetach Diablo w porównaniu na przykład do StarCrafta czy World of Warcrafta. W tych wyjaśnieniach nie sposób nie odnaleźć sensu, ale na ile są one prawdziwymi powodami, a na ile jedynie wymówkami, odpowiedzcie sobie już sami. I to wszystko w dzisiejszej czterdziestej ósmej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Tym razem na zakończenie pozwolę sobie zaprosić Was na zbliżający się nieubłaganie jubileuszowy pięćdziesiąty odcinek tygodniówki. Będą podsumowania, będą wspomnienia, będą statystyki, ale najważniejsze, że będzie również konkurs, w którym naprawdę, i podkreślam to jeszcze raz, naprawdę będzie warto wziąć udział.